Sprzęt gotowy. Trzeba jechać trawę skosić na działkę. Ja ostatnio sobie jadę, nie? Tu chcę wrzucić bieg, a tu mi wyskakuje. Kurde. To była przygoda. Dobra, odpalamy maszynę, jedziemy. Dobra, trzeba to wszystko spakować. Tablica, paliwko. Paliwko co tutaj. O, o, tu. Dobra. Jeszcze za tą łopatę. Nie wiem po co, ale może się przyda. Dobra. Jedziemy na miejscu. Tak to wygląda. Mniej więcej. Jest co kosić. Dobra, trzeba się brać do roboty. Dobra, jest wykoszone. Mało wiele. Nie chce mi się całego kosić. Tak to wygląda mniej więcej. Jeszcze się zastanawiam. Z tego fragmentu może wykoszę. Zobaczę. A, muszę wykosić go. Dobra. Bo zasłania mi tablicę. No to tu jeszcze skoszę. Z piętnaście po jedenastej. O moment. Z piętnaście minut w maksie. I będzie ogarnięte. Bardzo dobrze idzie. Zaraz wam pokażę, jak ta tania kosa sobie daje radę. Bo niektórzy nie wierzą, że można tym cokolwiek skosić. Dobra, chwilę sobie ustawię kamerę i, i zaraz zobaczymy. Dobra, kamera ustawiona. Da radę czy nie? Dużo mówi, że nie da rady, ale na spokojnie. Da radę.
I co? Tak źle? Chyba nie, co? Najtańszy NAC z oferty. Działka wykoszona. Po co przepłacać? I ten łączony wał. Nieszczęsny. Nie wiem. Mi to nie, nie, nie sprawia problemu, nie? Przyjechać, wykosić, no to takie jest, wiecie, nakoszenie takiego, takich chaszczy. Fajny, fajny sprzęt. Ja uważam, że było warto. Może kiedyś się pokuszę jakiegoś Stihla, zobaczymy, ale na dzień dzisiejszy uważam, że wystarczająco, nie? Daję radę. Trawka wykoszona. Trawka. Koło trawki to nawet nie rosło. No i dobra. Jeszcze trzeba za ogrodzenie się wziąć, dokończyć. I tyle. W ogóle ogrodzenie to też wam pokażę. Bo się nie pierdzieliłem żadne siatki leśne. Tylko udało mi się z odzysku taką zwykłą plecioną siatkę kupić. Taka metrówka, nie? Na moje wystarczająca. Co to potrzeba. Tylko chodzi o to, żeby teren budowy był ogrodzony. Bo jak ktoś będzie chciał wejść, to i tak wejdzie. Ale jest teren budowy ogrodzony? Jest.
Także nikt się nie ma do czego przyczepić. Jedyne co to muszę jeszcze tutaj jakąś bramę wstawić i tyle. A tak dookoła już jest ogrodzone. No dobra. Dzięki za oglądanie i nieoglądanie i, i do następnego. No, jakbyście tam chcieli jakiegoś subika czy komentarzyk zostawić, fajnie by było, nie? Tam na razie to i tak nie mam zysku z tego nagrywania tych moich filmów tragicznych, no ale... Ale co? Nagrywać można, można. Jak się uda, to się uda. Pieniędzy nigdy za mało. Chociaż szczerze wam powiem, że to i tak jakiegoś zysku to ja nie będę miał, nawet nie myślę o zarobkach na YouTubie. Tak se po prostu wstawiam. Że tam parę groszy wpadnie, jakieś tam stówka, dwie. To fajnie będzie, ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze długa droga. Nie. Wiadomo. Miał się kanał rozwijać czy coś. Musi być z tego jakiś pieniądz, bo nawet na głupi sprzęt do nagrywania no to jednak się przyda, nie? Teraz tutaj do budowy to inwestycja duża, nie mam ochoty inwestować jeszcze w jakieś nie wiadomo co. Także na razie wszystko nagrywamy telefonem i tyle, nie? Może kiedyś coś z tego będzie. A na razie jest dobrze jak jest. Pracę mam spoko, zarobki też. A nagrać fajnie coś czasem, nie? Tak se czasem lubię pooglądać, to myślę, że może się uda, że ktoś też będzie chciał oglądać te moje wypociny. Dobra, dzięki za oglądanie i, i, i na razie, do następnego.